Wjeżdżamy na autostradę 403 na północ. Jesteśmy w środku miasta Mississaugi. Będziemy dojeżdżać do autostrady 401. Pojedziemy autostradą 401 na zachód do końca miasta Mississaugi. Tam musimy stanąć w jednym miejscu. I to jest właśnie to, ta sieć autostrad przez to południowe Ontario bardzo usprawnia ruch. Tutaj są odległości, w jakich na przykład ja najczęściej operuję, to jest taki mniej więcej prostokąt 200 na 100 kilometrów. I ja robię dziennie pomiędzy 200 a 350 kilometrów. I ta sieć autostrad pozwala na błyskawiczne przemieszczanie się na duże odległości, oczywiście, no bo to są autostrady, ale tutaj jest ich po prostu sieć i to znacznie podnosi sprawność wszystkiego i daje możliwość wyższej jakości serwisu dla klienta, przez co można więcej kasować za to. I po prostu, bo cenniki są wyznaczane w transporcie oczywiście na odległość według kilometrów. Więc im szybciej można pokonać tą odległość, im gęściejsza siatka autostrad, tym po prostu to lepiej działa wszystko. Właśnie zjeżdżamy teraz z autostrady 403 na autostradę 401 na zachód. To na razie będzie wszystko tutaj w Mississaudze, a potem zobaczymy, co dalej.